Dzień dobry wszystkim, to Wasza nowa youtuberka Marta. Dzisiaj zapraszam Was na ciekawy filmik, albowiem złożyłam zamówienie w Zarze oraz na Zalando. Nie będzie to wiele produktów, natomiast zrobię dzisiaj film z serii Mierzymy, czyli zobaczycie te wszystkie ubrania zaraz na mnie. Pierwsza rzecz to produkt z Zalando. To jest taka sukienka z takimi bufiastymi rękawami. Jest ona w rozmiarze trzydzieści osiem. To jest firma Dorothy Perkins. I to była, tutaj jest cena czterdzieści euro. Ja ją kupiłam za dużo niższą cenę, około dwudziestu chyba, dwudziestu czy dwudziestu pięciu razem z przesyłką. dwadzieścia pięć euro z przesyłką. I ona wygląda tak. Jest to dosyć krótka sukienka z taką na końcu jakby falbanką. Czarny kolor, gdyż w mojej szafie króluje czerń. I sukienka, bo ja nie uznaję spódnic. Jeśli widzieliście mnie kiedykolwiek w życiu w spódnicy, to zapewne była to klasa podstawowa, bądź też gimnazjum lub liceum, egzamin gimnazjalisty bądź matura. Ja spódnic nie uznaję. Krótkie spodenki tak, jak najbardziej. Natomiast w spódnicach jakoś się nie odnajduję. Mam jedną spódnicę, kupiona została jeszcze w Łodzi, chyba w Mohito. Jest piękna, taka satynowa. Miałam ją zero razy na sobie. Także, ale jeszcze jest w szafie, nie oddałam jej nikomu, nie wyrzuciłam jej. Także mam nadzieję, że jeszcze kiedyś ją założę. Ale wracajmy do sedna. Tutaj ma na plecach takie, taką gumkę. Jakbym, wiecie, przypakowała, to trochę się rozejdzie na plecach. Jest dosyć krótka. Byłam bardzo optymistycznie chyba nastawiona, skoro wybrałam rozmiar trzydzieści osiem. W ostatniej chwili zmieniłam z rozmiaru czterdzieści na trzydzieści osiem. No nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale zaraz ocenicie sami. Myślę, że jest ok, ale no tak, mogło być, mogła być trochę luźniejsza. Teraz przechodzę do zamówienia z Zary. Na pierwszy rzut takie bardziej nudne rzeczy, czyli dwa męskie t-shirty, to Wam tylko pokażę. Szary męski t-shirt i męski t-shirt w paski. <laughs> To tyle z męskich rzeczy. Trudno, nieważne.
Kolejna sukienka w jakże zaskakującym kolorze czarnym. Boże, to jest taka, taka długa suknia, bawełniana. Chodziło mi o to, żeby, wiecie, jak byłby upał, to żebym mogła wskoczyć coś takiego, czym bym się nie wstydziła wyjść z Adasiem przed dom, żeby mnie ktoś zobaczył. <laughs> Bo ja czasami chodzę bardzo po, po domowemu. Także gdybyście kiedyś mnie odwiedzili, to się nie zdziwcie. No i właśnie to jest taka sukienka z serii, dobra, jak mnie gdzieś tam ubrudził, to zaraz mogę szybko się przebrać i nikt nie będzie czuł się zgorszony. <laughs> Żartuję. Hmm. Dalej. Kolejna rzecz to jest takie body. Co to jest? <laughs> Co to ma być? <laughs> Halo! To jest rozmiar M L. No zobaczcie, ja też jestem w pięknym body L, natomiast to jest, to jest L. Czy to jest, słuchajcie, L? No gdzie, no? No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że to body będzie troszeczkę się rozciągać i będzie wyglądać pięknie. Myślę, że nie jest źle, aczkolwiek mogło być trochę luźniejsze. Fikuśne, fikuśne spodenki w rozmiarze już poprawnym L. Mam nadzieję, że się w niej zmieszczę. Ach, zaszalałam. Fanka czarnego będzie chodzić teraz w takich baby blue, błękitnych shortach w kwiatki. Ym, musicie, musicie. Zdradzę Wam pewien sekret dotyczący mnie i ogólnie moich, yy, ogólnie zakupów. A jeszcze na studiach wpadłam w taką manię kupowania właśnie bardzo wielu rzeczy. I mój styl był taki nijaki, gdyż to był styl taka, taki ala elegancki. Chciałam nosić bardzo buty na wysokim obcasie, ubierać się w różne koszule, jak to na studentkę polonistyki przystało. <laughs> Natomiast później ten mój styl troszeczkę się zmienił i poszedł w kierunku sportowym. Także ze skrajności w skrajność popadałam trochę. Właśnie gdyż zaczęłam kurs na instruktora rekreacji ruchowej o specjalności fitness, nowoczesne formy gimnastyki. Więc byłam piękną, zgrabną, smukłą gimnastyczką, która zaczęła się ubierać w ten styl taki sportowy. Po przeprowadzce do Łodzi zaczęłam właśnie się ze sobą źle czuć z różnych względów.
Był taki czas w moim życiu, że bardzo wiele rzeczy mi nie pasowało i yy, wtedy oddawałam się jakby w ręce też jakichś specjalistów. Nie mówię tu o, o lekarzach, to to wiadomo, ale też stwierdziłam, że nie czuję się w moim stylu ubierania dobrze ze sobą. Chciałabym ubierać się inaczej, ale nie wiem, jak co ze sobą łączyć. Więc zdecydowałam się, że pójdę do stylistki. Yy, Na początku trochę taka zawstydzona, że muszę tyle pieniędzy zapłacić komuś, żeby mi ktoś pokazał, co mam kupować. Mimo że tych rzeczy kupowałam bardzo dużo, ale one leżały w szafie, bo później mi się nie podobały albo nie pasowały do mnie, jakoś to nie grało. No i to, ta wizyta u stylistki to okazał się strzał w dziesiątkę. Po prostu ta osoba y, otworzyła mi oczy na wiele tematów, pokazała, jak się ubierać, co żeby pasowało do mojej sylwetki i, ale co najważniejsze, jak łączyć ze sobą właśnie ten styl sportowy z taką elegancją. No i to był naprawdę bardzo dobry wybór, uważam. I z jej rad korzystam do tej pory. I właśnie takie shorty wtedy z nią kupiłam właśnie takie różowe. Ona mi to przyniosła. Mówię, ja nie chodzę w takich rzeczach. Ja mówię, to, to, to jest w ogóle nie w moim stylu. Wiem, że Ty nawet byś na to nie spojrzała, ale załóż, spróbuj. No i założyłam do tego jakieś właśnie proste t-shirty i patrzę, byłam w szoku, że ja mogę w czymś takim dobrze wyglądać, że to pasuje i bardzo dobrze wyglądam i dobrze się czuję. Więc troszeczkę mój styl wtedy się zmienił. Nie jestem żadnym niewolnikiem mody, ale po prostu teraz wyciągam jakieś takie rzeczy, które mi pasują, które uważam, że yy, wyglądałyby dobrze na mnie, że to po prostu w czym się dobrze czuję. Także jeżeli macie jakieś wątpliwości, możecie też udać się do stylistki albo zapytać lub obserwować. Teraz jest tyle możliwości, wtedy nie było Instagrama, albo był gdzieś tam w zalążkach, a teraz po prostu można obserwować różne konta modowe, różne osoby, które zajmują się modą, żeby po prostu czerpać dla siebie to, co właśnie nam się podoba. Ważne, żeby być w zgodzie w tak, z takim naszym stylem. No i to jest ta pierwsza sukienka. Buty po prostu pierwsze, lepsze, yy, letnie. Co wy o niej myślicie? Może nie widać mi tyłka. Jak Wam się podoba? Zostawić ją czy odesłać? Mi się nawet podoba, powiem szczerze. Czekajcie, tutaj muszę poprawić. Mm. Jakaś biżuteria do tego. Co Wy na to?
Jak myślicie? Wydaje mi się, że całkiem fajna, zwiewna, letnia sukieneczka. Jak będę szła na plac zabaw z Adasiem, no to zastanowię się, czy ją ubrać, ale można założyć sobie krótkie spodenki zawsze pod spód. Na przykład takie bajkery, że będzie... A prawie widać, a nic nie widać. Tada! O, z tymi wyregulowanymi ramionczkami jest już o wiele lepiej. Słuchajcie, no jak wam się podoba? Wydaje mi się, że całkiem spoko. Zwiewna, długa sukienka. Na pewno ją zostawię. Ciążówka. <laughs> Bardzo dobrze się w niej czuję, muszę przyznać. Spodenki bardzo fajne. To body wydaje mi się, że też, chociaż jest tutaj tak bardzo wycięte mocno. No ale na przykład z innym stanikiem, z takim mniej wyciętym lub bez stanika. Uhuhu. No nie wiem, czy tak się pokaże. <laughs> Mi się wydaje, że bardzo spoko to wygląda. Co sądzicie? Nie pa- tu trochę się... Czy, czy, czy powinnam wziąć rozmiar trzydzieści osiem? Bo to tak się trochę takie luźne, ale nic to. Yy, to mi nie przeszkadza, absolutnie wolę luźniejsze. W talii mi się wydaje, że yy, dobrze pasuje. Jestem blada jak ściana, ale na to nie patrzcie. Myślę, że całkiem fajnie to wygląda. Podoba? Dajcie mi znać, kochani, w komentarzach, yy, która z tych rzeczy podoba Wam się najbardziej, w czym mnie widzicie i yy, co mam zostawić, co odesłać. Te sandałki moje <laughs> niebieskie są z zeszłego roku. Bardzo wygodne. Właśnie zamówiłam, żeby mieć coś takiego na obcasie, powiedzmy, ale ten obcas jest naprawdę minimalny i są bardzo wygodne. Z wózkiem można spokojnie, damy radę dogonić Adasia.
Yy, tak, dajcie mi znać, moi drodzy, co myślicie. Dajcie znać, kochani, którą rzecz powinnam zostawić, w której mnie widzicie, co najbardziej yy, pasuje do mnie. Dajcie znać też w komentarzu, czy coś wykupiliście sobie na wyprzedaży, jeśli tak, to co. Yy, zostawiajcie mi kciuki w górę, komentujcie i subskrypcje, bo, moi kochani, nie wiem, czy zauważyliście, wybiło mi już ponad sto subskrypcji. Bardzo Wam za to dziękuję. Dziękuję też Paulince, która była setnym subskrybentem. Witajcie, kochani, na moim kanale. Dopiero się rozkręcam. Bądźcie ze mną na bieżąco, śledźcie mnie, bo będzie się działo. A w sierpniu zorganizujemy rozdanie z moją małą pomocnicą, ale o szczegółach dowiecie się już wkrótce. Dziękuję, kochani, serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Ciao!